Mnie bardzo, jak wyglądała naprawdę ta ostatnia rozmowa Jarosława Kaczyńskiego z panią Barbarą, bo tutaj pan prezes był łaskaw sprzedać nam dwie wersje, bo w jednej mówiła o tym, że mecenas Dubois był bardzo agresywny, w drugiej mówiła tylko o tym, że się źle czuje. No, wolałabym, żeby pan prezes sam nie podbijał tego politycznego.
No, zaszczuł ją.
Bo też jest kwestia odpowiedzialności Jarosława Kaczyńskiego w aferze dwóch wież, co w tej dyskusji nam tutaj umknęło. Chciałem przypomnieć, spółka Srebrna, która jest kontrolowana przez Jarosława Kaczyńskiego, chciała na swojej działce w centrum Warszawy postawić prawie dwustumetrowy podwójny wieżowiec poświęcony braciom Kaczyńskim, gdzie była, byłaby siedziba dla Instytutu Lecha Kaczyńskiego, gdzie byłaby wielka powierzchnia do wynajęcia, no po prostu taki przetrwalnik finansowy dla, dla Prawa i Sprawiedliwości, czy dla tego całego środowiska.
Łapówę wziął. I fałszował dokumenty.
Ta inwestycja była bardzo zaangażowana, był projekt, był deweloper wybrany, była firma, która miała to zbudować, byli nawet pracownicy już zakontraktowani, żeby po prostu w ramach, w momencie startu inwestycji nie trzeba było ich potem szukać na rynku pracy. I wszystko się rozsypało, gdy okazało się, że Patryk Jaki nie pokona Rafała Trzaskowskiego w wyborach w Warszawie. Kaczyński się wycofał, zostawił swojego austriackiego dewelopera, z którym był w jakiś sposób w związku rodzinnym na lodzie. Tam jeszcze była rzekoma łapówka wręczona księdzu Sawiczowi, członkowi jednemu z tych gremów. I to wszystko ziobrowska prokuratura usiłowała zamieść pod dywan. Robiła wszystko, żeby, broń Boże, Kaczyńskiego nie przesłuchiwać, nie, nie, nie stawiać żadnych zarzutów w tej sprawie, sprawę umorzyć. Teraz ta sprawa wraca i Jarosław Kaczyński właśnie w związku z tą łapówką, która, na, która, która miała zostać wręczona, jednak jest na celowniku i może ponieść odpowiedzialność karną i on się tego po prostu panicznie boi, więc te ataki to jest nie tylko sprawa tego, że tonący brzydko się chwyta, czyli że Nawrocki leci w sondażach i oni szukają po prostu jakiegoś motywu, który go odpali, ale także próba dyskredytacji prokuratury, dyskredytacji tego śledztwa, zatopienia tego śledztwa. Prokurator jest niewiarygodna, protokoły sfałszowano, materiały są nieprawdziwe, Kaczyński nic złego nie zrobił i proszę mu dać święty spokój.
No właśnie, bo chciałam